Niech sąd nie narzuca swojej woli, bo sąd powinien tylko rozważyć między mną a prokuratorem. Sąd przechodzi w rolę oskarżyciela. Wysoki sądzie, to nie sądu rola. Sąd się chyba zapędził za daleko.
Panie oskarżony, stawiany jest panu zarzut w punktach drugim, trzecim i czwartym.
Sąd się zapędził za daleko. Sąd ma słuchać oskarżyciela i obrońcy, a sąd przechodzi w rolę oskarżyciela.
Dobrze.
To niech już sąd wyjmie ten wyrok i odczyta.
Hańba!
Hańba! Czy pani pamięta własne przyrzeczenie, jak pani dostała później orzeł do ręki?
Panie oskarżony, imiona...
Pytam się, czy pani pamięta?
Czy on chciał
Ja może jednak zabiorę, czy pan prokurator w końcu się odezwie, bo ma płaconą dniówkę i siedzi ten człowiek i jeszcze mu zarząd zarzuci. Sąd przejął rolę prokuratora, a ja chciałbym, żeby sąd przejął rolę sędziego. W związku z tym, że sąd nie ma takiego, jak widzę, zamiaru, ja bym proponował Wysokiemu Sądowi, zanim rozpoczniemy tą rozprawę, że występuje o obrońcę z urzędu, chyba że Wysoki Sąd zastanowi się, czy ze względu na konflikt interesów tego sądu i pani osobiście powiązań z policją, z prokuraturą, która mnie oskarża,
W tym miejscu oskarżony oświadcza o... Wnosi o wyznaczenie mu obrońcy z urzędu
czy pani sędzia by się wyłączyła sama? Może mamy do piątku czas na przemyślenie tych wszystkich rzeczy, a może sąd sądecki sam się wyłączy z rozpatrywania.
oraz wnosi o...
Ja nie wnoszę, ja proponuję rozważenie.
Proszę pana, czy składa pan formalny wniosek o wyłączenie sędziego referenta z tej sprawy?
Nie, ja proszę pisać zgodnie to, co mówię. Proszę nie przekłamywać słów i...
Czy wnosi pan o wyłączenie sędziego referenta z tej sprawy?
Nie, ja proszę panią o przemyślenie, czy się pani by sama nie chciała wyłączyć z tej rozprawy,
Nie składa oraz oświadcza, że nie składa wniosku o wyłączenie sędziego referenta.
ale proszę o przemyślenie do piątku. Do piątku, szanowna pani.
Oraz oświadcza, że nie składa wniosku o wyłączenie referenta z tej sprawy, lecz zwraca się do sędziego referenta, aby rozważył.
Ale proponuję. Tak, rozważył. Bo gdyż widać jest tutaj
Stronniczość, tak.
nie stronniczość, że sąd jest związany ze wzajemnych układach i prokuraturą, i policją.
Rozważył takie wyłączenie,
Jest w bardzo, bardzo niezręcznej sytuacji. A przecież
gdyż sąd jest związany wzajemnymi układami z prokuraturą i policją,
tak, i z koleżankami tego sądu, które zostały u nas złożony wniosek, nie wiem, czy sąd wie, o fałszywe oskarżenie, o nieprzestrzeganie prawa w tym sądzie, które skutkuje sprawą w Krakowie, już jest na finiszu, Wysoki Sądzie, wzajemnych układów tutaj takich niezbyt czystych moim zdaniem.
a także z innymi sędziami tego sądu.
I ewentualnie, czy by sąd w Sączu sam nie chciał się wyłączyć i przenieść sprawy do równorzędnego sądu poza apelacją wynikającą z właściwości tego sądu. Bo widzimy, że wszystkich się uniewinnia, są tak zwane osoby, kozły ofiarne, że trzeba ich łapać, karać, manipuluje się sprawą.
Chciałbym się przychylić do wniosku oskarżonego o ustanowienie obrońcy z urzędu. Ponadto chciałbym zaproponować oskarżonemu postępowanie mediacyjne i dobrze by było, gdyby oskarżony się wypowiedział już po konsultacji ze swoim obrońcą na ten temat.
No jeżeli sąd się wypowie w tej mediacji, czy się wyłącza, czy nie wyłącza, bo to jest pierwszy chyba punkt.
Panie prokuratorze, może pan wyjaśni oskarżonemu, na czym polega mediacja?
Dobrze, w zasadzie mediacja polegałaby na spotkaniu pana i pokrzywdzonego u osoby bezstronnej, u mediatora, który nie jest ani związany z sądem, ani z prokuraturą, ani z policją.
Ale panie prokuratorze, panie prokuratorze, panie prokuratorze, przecież ten człowiek miał polecenie mnie oskarżyć.
Chodzi o to, żebyście sobie tam panowie mogli wyjaśnić w towarzystwie pana obrońcy wspomniane kwestie.
Czy pan teraz wierzy, że funkcjonariusz policji się z tego wycofa? My mamy tutaj świadków, jest nagrany materiał.
Proszę pana, pan będzie miał szansę, żeby się z nim po prostu skonfrontować i porozmawiać z nim na
Tutaj w tej sali były takie mediacje prowadzone.
Ale ja myślę, że jako świadek, dlatego sąd, chwileczkę, dlatego sąd
spokojnie, w spokojnym środowisku, bez tej całej otoczki policyjnej, bez całej
Zygmunt, Zygmunt, powiedz, że tu takie
skutecznie.
otoczki.
mediacje już były w obecności sędziego.
Mamy dowody na to.
Były tutaj prowadzone.
To ja jestem pokrzywdzony, Wysoki Sądzie.
Z kim ma się spotkać? Przy pierwszej sprawie.
Pan chyba pomylił rolę. On mnie napadł, ja jestem pokrzywdzony.
Proszę pana, po to, żeby sobie to wyjaśnić, dobrze byłoby spokojnie spotkać się i porozmawiać nie w sali sądowej właśnie, tylko w spokojniejszym miejscu, mediatora.
Ale ja nie piję z byle kim, Wysoki Sądzie, panie prokuratorze.
Proszę pana, taka jest propozycja, co pan z nią zrobi, to już pańska rzecz.
Z byle kim nie piję, a już szczególnie z takimi fałszywymi policjantami. To już w ogóle nie ma szans, cholerę.
Proszę pana, taka jest propozycja ze strony prokuratury. Jak pan się do tego odniesie, to już pańska rzecz.
Ja bym proponował, panie prokuratorze, też wnieść wniosek, jeżeli pan stoi na straży prawa, o wyłączenie się, żeby namówić wyłączenie sądu.
Doradzałbym konsultację z obrońcą pańskim.
Może pan też podejmie mediację, żeby się sąd wyłączył i przeniósł do innego sądu. Bo tutaj, na tej ziemi, gdzie się patriotów oskarża, a złodziei i łobuzów nadaje obywatelstwo honorowe, to jest wstyd i hańba.
Proszę państwa.
Proszę pana.
Brawo!